Zadanie 30. Uwielbiane przez każdego zadanie na dowodzenie. Musimy tutaj wskazać, że dla każdych trzech dodatnich liczb A, B i C, A jest i w warunku A jest mniejszy niż B, spełniona jest nierówność. Najłatwiej będzie po prostu przemnożyć sobie to wszystko na krzyż, czyli będę miał A, B plus C w nawiasie jest mniejsze niż B razy A plus C w nawiasie. Przemnożę to ze sobą. Będę miał po prostu AB plus AC. Może zachowam tą samą kolejność AB plus powiedzmy BC. Teraz mogę odjąć stronami AB, co da mi AC jest mniejsze niż BC. Teraz mogę z kolei to podzielić stronami przez C, czyli mam, że A jest mniejsze niż B. No i czy Wam to coś przypadkiem nie przypomina? Mamy właśnie wykazane to zadanie.